Zadanie dziewiąte. Dana jest funkcja kwadratowa f od x równa się ax kwadrat plus bx plus c, gdzie a, b i c są liczbami rzeczywistymi, takimi, że a nie jest równe zero oraz że c jest mniejsze od zera. Funkcja f nie ma miejsc zerowych. Dokończ zdanie tak, aby było prawdziwe. Wybierz odpowiedź A albo B oraz jej uzasadnienie pierwsze, drugie lub trzecie. Musimy odpowiedzieć, czy wykres funkcji f leży w całości nad osią O X czy pod osią O X i wybrać jedno z uzasadnień. Dwie informacje podane w zadaniu są dla nas szczególnie ważne. Pierwsza jest taka, że funkcja f nie ma miejsc zerowych, a druga, że c jest mniejsza od zera. Informacja o tym, że funkcja f nie ma miejsc zerowych, a wiemy, że jest to funkcja kwadratowa, oznacza tyle, że delta jest mniejsza od zera. Czyli b kwadrat minus cztery a c musi być mniejsza od zera. Na tej podstawie możemy odrzucić trzecie sformułowanie, bo tutaj mamy, że delta jest równa zeru. Wiemy o tym, że b kwadrat jest zawsze liczbą większą bądź równą zeru. Minus cztery c będzie zawsze liczbą z kolei większą od zera, dlatego że iloczyn dwóch liczb ujemnych jest zawsze liczbą dodatnią, a wiemy, że c jest ujemne z treści zadania. Na tej podstawie stwierdzamy, że a musi być mniejsze od zera, bo w przeciwnym wypadku b kwadrat minus cztery a c byłoby od zera większe. No i sprawdzamy takie uzasadnienie, czyli a jest mniejsze od zera i b kwadrat minus cztery a c jest mniejsze od zera, mamy w uzasadnieniu pierwszym. Na tej podstawie, że a jest mniejsze od zera, wiemy, że ramiona paraboli muszą być skierowane w dół, a ponieważ nie ma miejsc zerowych, to cały wykres musi leżeć pod osią O X. Nasza odpowiedź na zadanie dziewiąte to będzie B jeden.